Zobaczcie, kochani, ile ja mam tutaj rowerów. 2, 4, 5. Słuchajcie, wyrychtuję sobie te rowery i będę miał na każdy dzień tygodnia rower. Do roboty, do kościoła, na spotkania biznesowe i na laseczki oraz na misję złom i sprzątanie lasu. Bo skoro paliwo ma do końca sierpnia kosztować 7,50 za litr, to ja dziękuję utrzymywać tych bandytów. Nie będę ich karmił. Już paliwo jest 5,35 u mnie. Wczoraj było 5,29, dzisiaj 5,35 i nie ma dnia, żeby paliwo od 5 do 7 groszy nie szło w górę. Kochani, to jest jakiś absurd. To samo ze składkami ubezpieczeniowymi czy zdrowotnymi. Przecież to się w głowie nie mieści. Ty idziesz do lekarza, a on ci i tak, na drzwi. Paszo wąt mi stąd, bo zarażasz innych. Proszę przez telefon dzwonić. My nie leczymy realistycznie, my leczymy przez telefon, bo wtedy mamy największą moc. Tak, kochani, w jakim my świecie żyjemy. Teorie spiskowe dzieją się na naszych oczach, a ludzie nadal uważają, że te podwyżki są normalne. Tak, moi drodzy, są normalne. Tak więc, moi drodzy, witam was, kochani, z mojej kopalni odkrywkowej w garażu. Kopalni złomu oczywiście. Jak widzicie, robię dzisiaj segregację, jutro lecę na złom, sprzedać to, bo nie będzie mi tu leżało i gniło. Zobaczymy, po ile będą puszki aluminiowe. Ostatnio było po 5,2. <laughs> Ajajaj, co ty mówisz, człowieku? Po 2,50. Zobaczymy, czy chociaż na 3 zł skoczyło, byłoby miło. Słuchajcie, śmieją się z nas, wytykają nas palcami, że sprzątamy lasy, sprzątamy rowy, zbieramy złom, robimy coś dobrego dla przyrody. Ale ten, co nas wytyka, potem płacze, że przeszło mu przez wiochę czy mieścinę jakieś tornado, zrobiło mu krzywdę, zniszczyło pół gospodarstwa. Ale czy ten człowiek się przyczynił do czegoś, żeby powstrzymać to, co się dzieje? Przecież to nie jest normalne, że co roku mamy jakieś tornada, jakieś wiaczyska, że słońce tak po prostu daje czadu, że nie da się tego wytrzymać. Przecież gdyby tak 20 lat temu ktoś na polu robił w tym obecnym słońcu, jakie teraz nam daje czadu, nie wytrzymałbyś tego. No nie wytrzymałbyś tego normalnie, bo mózg by ci się zlasował. To słońce dawniej grzało inaczej niż teraz. To nie jest normalne. Ale oczywiście propaganda musi się siać, że to jest ocieplenie klimatu, że to jest normalne, że to nie jest wina człowieka, że tam człowiek to tylko malutki procencik do tego dołożył. Kochani, Jeżeli ktoś zbiera złom, poświęca swój czas i oddaje, dzieli się z tymi pieniędzmi jakąś częścią, nie wiem, na schroniska, czy nie wiem, na bezdomnych, czy na chorych, czy na jakąkolwiek instytucję, gdzie może pomóc drugiemu człowiekowi lub zwierzakowi, to taki człowiek dla mnie jest wielki. Weźmy takiego Kubę Lipsa ze Sylwestrem, weźmy Flaminga, weźmy Adiego, weźmy Mustafę, czy kogokolwiek, kto tylko pomaga komuś. To są wielcy ludzie. To nie są te propagandowcy, tak zwani ekolodzy czy ochrona środowiska, bo to jest pic na wodę. To są ludzie, którzy najpierw z kogoś zdzierają pieniądze swoimi chorymi ustawami, a potem niby, że oni coś tam robią dobrego, tak, dla tego środowiska, ale jakoś tych efektów nie widać, bo zobaczcie, ile ja uzbierałem z rowów tych puszek, z lasów. Nie ma nikogo z tych instytucji. Powieszali gdzieś tam tylko kamerki, połapali parę osób. Jakoś nie widać tego. No ja tyle jeżdżę sprzątać lasy od ponad roku czasu i jeszcze nie widziałem, kochani, żeby napotkał gdzieś leśniczego czy jakiejś służby, żeby gdzieś tam worki były pozbierane czy coś. No niestety. Raz tylko widziałem służby, które sprzątały w rowach w jednej miejscowości, naprawdę ładnie wysprzątali, a za parę dni ktoś wywalił kolejne śmieci. No i tak to jest, no nikt nie szanuje tej pracy. Dobra, ja się biorę za robotę. To, co miałem do powiedzenia, to powiedziałem. Myślę, że każdy rozgarnięty temat rozumie, a kto nie rozumie, no to już nie zrozumie, no prosto. Wracając jeszcze, kochani, do tych zmian klimatycznych i tak dalej, ja się wcale nie dziwię, jak wszystko jest wybetonowane w moim mieście. No było kawałek fajnej zieleni, dzieci tam sobie zimą też zjeżdżali na sankach. Ja pamiętam też czasy, jak ja tam zjeżdżałem z ekipą.
No było troszkę tej zieleni. No to nie, no po prostu wymyślił sobie burmistrz, żeby zrobić ulicę i parking i kolejny skrawek zieleni został zniszczony. Są właśnie, trwają prace budowlane nad tą drogą i parkingiem w okolicy tutaj zaraz w cholerę lasów wyciętych. Kolejną ścieżkę rowerową robią. Gdzieś tam dalej mnóstwo lasu wyciętego. Nie wiem, co się dzieje. Czy to na te pieniążki, które tam tak ciągle drukują w rządzie? To jest po prostu chore. Potem się dziwimy, że dzieje się jak dzieje, że jest skwarnie do wytrzymania, jak wszystko wybetonowane. Wszędzie gdzieś kolej nową wstawiają, nowe autostrady. Może by się tak trochę ta ludzkość opamiętała, a nie tylko patrzyła, by lekko żyć, żeby pieniążki do portfela leciały za leżenie w domu. Ale żeby wyjść, coś zrobić dla natury, to nie. Ja wiem, że wszyscy są odpowiedzialni za to, jak i ci na najniższym szczeblu, jak i ci na najwyższym, no ale ci na najwyższym już są najbardziej odpowiedzialni za to, żeby dbać i dawać przykład. Dbać o ochronę środowiska i dawać przykład innym, a nie. Oni nie dają żadnego przykładu. Mógłbym powiedzieć, jaki przykład dają, ale szkoda szczępić ryja. No, chyba tak dużo tych puszeczek nie będzie, kurczę. Przez te upały teraz mało robiłem akcji. Wczoraj tyle, co zdążyłem sprzątać tą akcję rów. Za jakąś godzinę, półtorej burza się zrobiła. Tak dzisiaj jest troszeczkę bardziej klimat do wytrzymania.
Także moi kochani, dwa woreczki, no taki ten niepełny i koło od pralki, kierownica. Także lecimy jutro z kumplem na sprzedaż i coś tam wpadnie. <laughs> On też tam jakieś zbiory ma, także będzie na bogato. Trzymajcie się, cześć.